Nie grałeś na serwerze MajesticRP, jest to banalnie proste. Wystarczy, że wpiszesz MajesticRP, klikniesz w pierwszy link, zarejestrować się. Jeżeli masz licencję, to tak, serwer Warsaw. Tutaj wpisujesz login, jaki chcesz, adres e-mail, hasło i kto ci zaprosił. Pamiętaj, żeby wpisać kod Nachor, tak jak nazwa mojego kanału, wszystko z dużych, pamiętaj. I to wtedy dostaniesz bodajże tam 50 tysięcy i na 7 dni VIP-a ja dostanę Majestiki i też gotówkę, przez co będziemy mogli rozwijać dalej rodzinę, nowe samochody, czy helikoptery, czy cokolwiek innego. Także polecam. W serwerze MajesticRP jest trudne, to jesteś w błędzie, jest to banalnie proste. I właśnie temu służy dzisiejszy odcinek, dlatego w sumie przejdźmy od razu do rzeczy. Powiem wam, jak najlepiej zacząć na serwerze MajesticRP. Będziecie mieli taki krótki samouczek. To może tak, krótkie rozpoznanie może z interfejsem. No to tak, w lewym górnym rogu macie, tutaj macie cały czat. Tak, wszyscy, żeby napisać na czacie, to klikacie T i możecie pisać czat rodzinny, to jest ukośnik C, a czat frakcyjny to jest ukośnik F. Jakby co, tak do informacji. Tak, lewy dolny róg, no to macie mapkę, pogodę, godzinę, dzień, gdzie jesteście. Macie gotówkę przy sobie i pieniądze w banku. To takie krótkie info. Tutaj w sumie nic. Prawy górny róg to macie, to zaraz przejdę. Tak. Dalej przejdźmy do interfejsu. Tak, telefon wyciągamy, strzałka w górę. Strzałka w górę, telefon wyciągnięty, tak. I tutaj na przykład mamy telefony, czy chcemy coś kupić, kontakty, klawisze, no to cokolwiek nam się przydaje. Aparat mamy, jak chcemy jakieś fajne zdjęcie szybko zrobić. Co tam jeszcze mamy? Tak, jak samochód chcemy odebrać, to też później przejdę. Radio, Weazel News, Uber Drive, to jak pracujemy jako taksówkarz. Co dalej, kamera, operator. Tutaj trzeba pamiętać, żeby co jakiś czas trzeba kupować uzupełnij saldo. Tutaj kupujemy uzupełnij saldo, bo jeżeli będzie na minusie albo będzie wynosiło 0, to wtedy ani nic nie wyślemy, ani nie zadzwonimy. Wiadomości, kontakty, ustawienia. To tablet, wyciągamy strzałka w dół i tutaj mamy tak, moja frakcja, rodzina nasza, do której zapraszam bardzo serdecznie. Mój dom, domu nie posiadam, bo jest rodzinny. Rynek, no to jak widzicie, wszystko tutaj jest, wszystko jest tutaj. I coś jeszcze, co ja zrobiłem. I gierkę mamy taką. Ale dobra, to chyba większość osób zna tą gierkę. Dalej przejdźmy. Mamy Klikając N, jest to czat głosowy, czyli jeżeli chcemy z kimś porozmawiać przez telefon, to klikamy L i wtedy N i wtedy możemy rozmawiać. Dalej, pod I mamy ekwipunek. Ekwipunek mamy, jak widzicie. To pod I jest, jeżeli chcemy na przykład tak bandażować się, to prawy przycisk myszy, prawy przycisk, nie, lewy przycisk myszy i użyj. Jeżeli chcemy, to w szybkim sklocie i wtedy mamy pod jednym przyciskiem. Także takie info. Dalej, co jeszcze mamy? Jeżeli tak, od razu powiem, że najlepiej podchodzimy do tutaj pana takiego. Zablokowałem się. Podchodzimy do tego pana. U niego najlepiej jak zacząć grę. Zadanie wstępne. I tutaj tak, wypożyczamy samochód. Najlepiej, najbardziej polecam wypożyczyć Faggio Sport. W sumie to najszybszy motocykl z tych tutaj wszystkich i najbardziej się opłaca. Bo polecam wypożyczyć na 2 godzinki. Ja już nie będę wypożyczać, bo tutaj mam samochód, także na moim samochodzie wam wszystko pokażę. I teraz macie w prawym górnym rogu ścieżka dla początkujących. Kraj zwycięzców, wynajmij transport u przewodnika. I widzicie, i wtedy wypożyczacie i jest kolejne, sam są zadania. I za to jakby przejdziecie mniej więcej po kolei samouczek. Dalej przejdźmy. Co jeszcze mamy? Tak, może przejdźmy tak pod F3. Macie taką zakładkę Twój nawigator. Ważne, no to mamy na przykład szkoła jazdy, banki, rynek, co tu jeszcze jest, rynek samochodowy, więzienie, bank dalej, tak to tak, rozrywka, tu mamy Maze Bank Arena, kino na przykład, to takie po prostu gdzie, co wam potrzebne, frakcje, to też jak kto potrzebuje i mamy pracę, to przejdziemy później. Metro, bankomaty, gdzie tu jest sklepy z towarami. I teraz tak, pojedziemy do tego. Jak chcemy zaznaczyć, to klikamy ten. Aby otworzyć samochód, klikamy L, aby odpalić B i zapinamy pas J. I polecam, jeżeli jeździcie samochodem albo czymkolwiek, to zapinacie pas i jeżeli jesteście w środku, to też zamykacie samochód, czyli pod L zamykacie samochód. My jedziemy do sklepu. Jedziemy do sklepu i zaraz wam wytłumaczę wszystko, jak... Dobra.
Mam nadzieję, że napadu żadnego nie ma. Wydaje się, że nie ma, dobra. I tak samo L, zamykacie samochód. Idziemy do sklepu. I teraz tak, pierwsze co, to polecam wam tak. Kupić picie, kupić jedzenie, albo hamburgery, albo batoniki. I polecam wam kupić tak, przynajmniej z jeden bandaże, telefon, tak żebyście mieli dostęp do kontaktu, do czegokolwiek. Polecam wam także kupić, co tu jeszcze jest. Polecam wam kupić jeszcze o, wędkę. Wędka to wam się przyda przy swojej najbardziej opłacalnej pracy. I tak samo przynęty. Przynęty ja już mam wcześniej kupione, ale tak klikacie gotówką albo kartą, tam nie wiem jak jest, chyba gotówką, bo jeszcze nie macie konta bankowego, dlatego gotóweczką i od razu macie u siebie, klikacie i tu macie pokazane, że jest ten przedmiot. Dalej, coś jeszcze? Czy to wszystko? Myślę, że to w sumie chyba będzie tyle. Tak, telefon od razu bym polecał kupić i w sumie to chyba tyle. Dobra. Teraz tak, przejdźmy do pracy może. Żeby zacząć pracę, tak samo F3 możecie. I jeżeli, teraz pytanie, bo najbardziej opłacalna praca to są ryby. Tylko jeżeli chcecie od razu zacząć pracować, na przykład nie płacąc nic, tylko kupiąc przynętę i wędki, no to od razu polecam pojechać na łowisko. Ale jeżeli chcecie, ale wtedy może was policja tam złapać i możecie spory mandat zapłacić. Jest to w sumie, tak naprawdę jest to nielegalne łowienie bez licencji. Ale jeżeli chcecie łowić legalnie, to wystarczy, że pojedziecie pod governmenta, pod urząd miasta i pod urzędem miasta możecie wykupić licencję. A jeszcze to zaraz jeszcze podjedziemy, bo musicie też prawo jazdy zrobić, jeżeli chcecie. Jeżeli zostanie wam pieniądze, zarobicie na rybach, bo na początku to możecie tam motorkiem przyjechać na ryby nielegalnie, jak coś to się możecie wytłumaczyć, że dopiero zaczęliście grę, tak, dopiero weszliście. Policjanci na pewno to zrozumieją, także wiecie. I teraz tak, jeżeli tutaj jesteście, wysiadamy, idziemy do urzędu i w urzędzie już idziemy.
W urzędzie jest zakładka odbiór dokumentów. Potrzebuję licencji połowowej. I klikacie tak. Ja już mam ją, więc już nie będę ale płacicie 3000 dolarów. Także dobra, zaczynajmy. Ja już posiadam licencję, więc nie kupię, ale już kupiliście licencję, posiadacie licencję. Dalej pojedziemy. Jeżeli macie licencję, to tak jak mówiłem, najbardziej dochodową pracą jest wędkarstwo. Dlatego tak, od pierwszego poziomu macie te pierwsze, drugie, trzecie, czwarte łowisko i na te jedziecie łowisko i łowicie spokojnie ryby. Jeżeli później macie taką zakładkę F2 i tutaj w sumie macie wszystko, główne statystyki, transport, nieruchomości, umiejętności i w umiejętnościach macie wędkarz. Wędkarz, tutaj będziecie mieli rangę chyba z 0, nie pierwszą i tam macie ileś ryb do złowienia. Jeśli to złowicie, to macie na drugim poziomie jest łowisko 5, 6, później to są flądry, potem macie 7, 8 to są tuńczyki, 9, 10 to są ryby żołnierze bodajże, tak mi się już kojarzy, 11 to są karasie i później to już ciężko jest, długa robota do tego. Dobra, takie szybkie wytłumaczenie, ale też jeżeli wam została kasa, zrobiliście, to jeszcze takie dodatkowe info. Jest zakładka w sklep skrzynki w F2. Sklep skrzynki i macie skrzynki tutaj. I ja akurat na tym też w sumie można dużo zarobić tak naprawdę. Z tego się najwięcej zarabia. Bo można na przykład trafić samochody, które są warte 50 tysięcy majestików, a majestiki można tak samo na skrzynki wydawać, na samochody wydawać, można wypłacić jak ktoś chce, ale to się w sumie średnio opłaca. Także dużo rzeczy można z tymi majestikami robić. A także niektóre samochody, większość w sumie samochodów można też sprzedać dla innych graczy, ale są takie wyjątki, że się nie da sprzedać. Z karnetu na przykład samochodów, który teraz trwa, karnet, polecam go robić, zaraz wam pokażę. No to w sumie samochody są niesprzedawalne. Zaraz zobaczymy, ostatnia skrzynka.
No to nic nie trafiło się fajnego. I teraz tak, macie tutaj przepustka sezonowa. I tu w sumie macie karnet zimowy i macie zadanka. I tutaj już robicie zadanka, to już w poprzednim filmie wam wszystko mówiłem, jak to robić. Macie doświadczenie, to wszystko już tłumaczyłem. Dalej to już wszystko. Jeżeli wam została kasa, jeżeli kupiliście licencję na łowienie ryb i nie wiem, zarobiliście jeszcze wcześniej, czy na przykład użyliście mojego kodu Nachor, pamiętajcie, że przy logowaniu, albo jeżeli już gracie, nie użyliście jeszcze żadnego kodu, to wystarczy, że klikniecie na czat slash bonus i wpiszecie mój kod, kod polecający, ale ja już kod użyłem, także no już nie będzie, niestety już nie mogę go użyć. I teraz tak, pojedziemy, żeby jeździć legalnie samochodem. Żeby jeździć samochodem, pojedziemy, zaraz wam pokażę, w które miejsce. Tu już dojeżdżam, tu jest wjazd. Dobra. Tu już wam pokazuję, w które to miejsce trzeba. Miejsce to jest tutaj, ta lokalizacja. I tutaj tak. Tutaj, żeby zrobić licencję na pojazd, na prawo jazdy, to udajemy się, już nie pamiętam, który to pokój jest, chyba ten pokój, tak. Podchodzimy do tej pani, klikamy E i chcę zdobyć kategorii Drive. I D to jest przeznaczone dla samochodów osobowych, a M dla motocykli. Jeżeli was nie macie pierwszego samochodu, będziecie jeździć samymi motocyklami, no to robicie Drive M. Jeżeli macie, to klikacie Drive D. Ja wam pokażę, jak to wygląda na podstawie, nie wiem, dobra, i tak to wygląda. Czyli jeździcie samochodem, tak, i dostajecie jakiś samochód i musicie zaliczać punkty. Także nie jest to trudne, na pewno każdemu się uda to zrobić. Dobra, ja już dojeżdżam i jak widzicie, i w sumie tutaj nie musicie przepisów jakichś przestrzegać i mamy kategorię CDLA. Tak, wy będziecie mieli albo na samochód, albo na motocykl. I teraz tak, przejdźmy do ryb, najbardziej opłacalnego biznesu. A, jeszcze wiem, pojedziemy do banku. Do banku, bo będziecie chcieli założyć konto w banku, żeby tam trzymać pieniądze, żeby wam nie okradli. Was nie okradli. Także tam pojedziemy.
I w sumie wam wszystko wytłumaczę, jak co robić. W ogóle to jest dzisiaj pierwszy dzień, kiedy nie ma śniegu, bo tak to były przez koło miesiąc czasu był śnieg. Także muszę wam powiedzieć, że ta gra wygląda no, ładnie. Jak nie ma śniegu, ładne kolorki, wszystko ładnie. Tak, przyjeżdżamy do banku. Udajemy się tutaj, gdzie jest ten znaczek dolara i bierzemy tak. Wy będziecie mieli tam załóż konto i teraz tak, możecie tak, wypłać gotówkę. Jeżeli chcecie wypłacić, to na przykład, nie wiem, 5000, podajecie, tam tworzycie jeszcze swój PIN, nie zapomnijcie o nim. Ja zaraz tylko zobaczę, ile ja mam, 93 tysiące przy sobie, to wpłacimy, żeby mieć zawsze coś tam przy sobie, to wpłacimy 90 tysięcy, wpłać 90 razy 3 i PIN, tutaj zawsze PIN musicie pamiętać. Dalej, jeżeli chcecie przelać komuś pieniądze na numer konta albo na numer telefonu, to tutaj macie tą zakładkę. To jeżeli zmiana kodu PIN i zmiana taryfy, co tu jest? Co tu? A to jeszcze się tego nie zagłębiałem tutaj w sumie. Was i tak nie będzie stać. Przejdźmy tak, tutaj macie dalej lokaty. Lokaty, no to macie od 50. Macie na przykład taką lokatę, chcecie wpłacić 100 tysięcy, jeżeli już zarobicie. Macie na przykład na okres 10 godzin, dostaniecie 100 tysięcy kolejne. Nie, tu milion. Ja wpisałem. Nie, to ja wpisałem za dużo. Ale tak o, przez 10 godzin zarobicie 1000. Jeżeli przez 100 godzin wrzucicie 100 godzin grania na serwerze, macie 10 tysięcy dodatkowo. Także tutaj jest taka ciekawostka. Teraz tak, polecimy na ryby. Na ryby tutaj. Ryby tu lecimy. Szybko zaraz tam się znajdziemy. Wam to trochę dłużej zajmie. Także Dobra, i tu już dojeżdżamy. Tak, dojeżdżamy już tutaj. Zjeżdżamy w dół na ryby. I teraz tak, od razu mówię, jeżeli macie rodzinny samochód, to pamiętajcie, że jeżeli tak klikacie G zaparkować, jeżeli macie rodzinny samochód, pamiętajcie, żeby później wrócić, żeby zwrócić go do garażu.
Ona dużo warta nie będzie.
Jeśli nie, no to możecie go tu zostawić, tylko pamiętajcie, żeby z powrotem się zrespić w tym samym miejscu.
No.
Dobra, jeszcze tak, bo w bagażniku mam wędkę. Bagażnik jakby coś otwiera G. Bagażnik, zawartość bagażnika. Mamy to i teraz tak to weźmiemy, żeby się nakarmić trochę. I przynęty też weźmiemy. Zamykamy bagażnik. Teraz tak, żeby zjeść, no to klikamy prawy przycisk myszy, użyj. I to tutaj też użyj. Lecimy do tego miejsca. Klikamy E. I teraz czekamy, aż złapiemy jakąś rybę. Także czekamy. Nie trwa to długo, więc no, jest to na pewno duży zarobek z tego idzie. Także chwilę to trwa, ale jest spoko. O, i złapała się ryba. Jeżeli ten znacznik ryby idzie w lewo, to my musimy klikać D. Jeżeli w prawo, to musimy klikać A. Także to trudne do połapania się nie jest. I żeby wyciągnąć rybę, klikamy lewy przycisk myszy.
Mamy rybę, mamy w ekwipunku. Jeżeli chcemy sprzedać rybę, to jedziemy tutaj, o w to miejsce. O, dokładnie w to miejsce. Tu jest wjazd, wjeżdżamy tutaj. Klikamy E i albo przy sobie, albo w bagażniku mamy rybę i później, żeby ją wystawić, klikamy na rynek, utwórz i tutaj będzie, albo robimy tak, że przedmiot robimy pstrąg, bo pstrągi na początku będziecie łowić. Dodaj dużo na sprzedaż i wtedy tam zaznaczacie, że wszystko i po jakiej cenie chcecie sprzedawać. Jak widzicie, no pstrągi kiedyś były po, jeszcze niedawno były po 1000 dolarów, były po tysiaku były kiedyś ryby. Jak ja zaczynałem, to były po tysiaku. Teraz no jest trochę drożej. Także myślę, że to w sumie będzie na tyle w tym odcinku. Dlatego do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie o subskrypcji i polajkowaniu odcinka. No i to w sumie tyle. Cześć!